Dobra, czy teraz w kolejnym odcinku Na pieszo przez świat. Wiecie, że już dawno nie było tej serii. Jest 8 miesięcy, no ale wiecie, szkoła, tu to, potem wiecie, się zima zaczęła, no nie było jak tego, wiecie, kontynuować. No ale wiecie, dzisiaj się tak ciepło robiło, no już majóweczka, wiecie, już tak, już nieubłaganie jest. No nie wiem, spróbuję wam, wiecie, jeszcze tą majówkę, wiecie, jak teraz będzie, to spróbuję wam, wiecie, więcej tych materiałów zrobić. No ale dlaczego, wiecie, nie było? A i zostaw subskrypcję koniecznie tam na dole. Jeżeli jesteś nowy w tym kanale, żeby cię żaden film, ani cię żaden live nie ominął, bo filmy są codziennie na tym kanale. <clears throat> No i dlaczego, wiecie, tej serii nie było na moim kanale przez no, taki czas długi, no. Generalnie to wiecie tak, bo potem wiecie szkoła i tak dalej, potem jeszcze żeśmy te daily robili w zeszłym roku. No ale potem wiecie do szkoły, potem już jeszcze wiecie szkoła i tak dalej się zaczęła, no i nie było jak szczerze powiedziawszy, wiecie, tego kontynuować za bardzo. No chciałem, ale no, że tak powiem, no przepraszam was, ale nie było jak, bo tu się wiecie uczyć, tu coś, no ale też wiecie, może przez wakacje, czy coś wam spróbuję też to spróbuję, wiecie, wam też to kontynuować, no bo nie chcę, wiecie, z tym kończyć. Z tą serią, no bo czekajcie, bo się jedzie. Wiecie, tu jechały jakieś śmieciory. No i dlatego się nie było, wiecie, też jak zebrać, no bo też, wiecie, miałem inne, bo też, wiecie, daily żeśmy, wiecie, no robili w zeszłym roku też i no nie było jak się, wiecie, zebrać za bardzo. A też, wiecie, zimno i w ogóle też się, wiecie, to jakoś tak cieplej, wiecie, już robi w tą wiosnę. Oby, wiecie, jak najdłużej, no ale z naszą polską, wiecie, wiosną to różnie, wiecie, bywa. Dzisiaj będzie ciepło, jutro, nie, jutro chyba też ma być nawet już ciepło. Chociaż wiem, że potem ma być chyba spadek z tego co wiem, ale nie wiem, wiecie, na 100%. A no, jaką, wiecie, będziemy, wiecie, trasę o dzisiaj, no nie wiem, w sumie nie wiem, bo na razie, wiecie, z tej strony jakby miasta, a potem jak dalej pójdziemy, to jest, wiecie, pod znakiem zapytania, także no trudno powiedzieć, tak, jak to, wiecie, pójdziemy, ale na razie Jakoś to, wiecie, mam nadzieję, że pójdzie. No chociaż nie wiem, zobaczymy, bo tak no nie mam, wiecie, zaplanowanej, wiecie, trasy. Tak, idę, wiecie, na oko i no i nie ma, wiecie, jakby planów się za bardzo jakby to, wiecie, iść. No ale będę, wiecie, po prostu szedł przed siebie, to jakoś
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change.
to, wiecie, ogarniemy.
Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints.
Chyba że, wiecie, też może przez majówkę, wiecie, jak dam radę, to też wam, wiecie, tych materiałów więcej wam zrobię, jak będzie też pogoda w sumie, tak?
Money, clout, and fame, a disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. War with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen.
Bo to też, wiecie, od pogody zależy.
I won't let them fester me. I no more festering.
Ale mam nadzieję, że jak wszystko pójdzie, wiecie, zgodnie z planem, wiecie, moim i tak dalej, to no na pewno, wiecie, się uda to wszystko zrealizować, żeby tych odcinków, wiecie, było więcej.
Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic.
No bo nie chciałem, wiecie, jakby tej serii, wiecie, zamykać, no bo szkoda, bo wiecie, mi było, no bo szczerze powiedziawszy, no to ja takie, wiecie, jakby serię, że tak powiem, no wiecie, coś, chodzenie, wyścigi, jak żeśmy, wiecie, też kontynuowali, żeśmy robili, to mega, wiecie, mi się to podobało i chciałbym, wiecie, no coś takich serii więcej kontynuować, czy może, wiecie, vlog też na dworze porobić. Też to, wiecie, jest dobra opcja, żeby to, wiecie, też tak kontynuować, no bo nie chcę wam, wiecie, cały czas tych gier, cały, że tak powiem, no tych gier cały czas wam, wiecie, nagrywać. No ale przez zimę, cóż, no wiecie, no nie dałem rady, wiecie, przez całą zimę jakby tego, no nic takiego, wiecie, nagrywać, że tak powiem. Bo nie było, wiecie, jak, nie było, wiecie, jak, bo wiecie, nauka, tu wiecie coś, tu ten, i tak cały czas, wiecie, coś ogarniać. No nie było jak, nie było kompletnie, wiecie, jak, a tak mówię, no jak teraz się już cieplej robi, to mówię, że to, wiecie, z tym ruszyć, nie? Bo już tak mówię dzisiaj, a w szkole to, a to dobra, to już pójdę się, wiecie, po szkole coś ponagrywać. Dobra, czekaj, teraz jak to iść? W sumie czekajcie, bo tędy w dół, to dojdę do miasta. Chyba żebyśmy poszli, wiecie, przez miasto i tam byśmy skręcili. No też to w sumie, wiecie, jest jakby opcja jakimś względem, no w sumie nie najgorsza. Dobra, to chodźmy, wiecie, w sumie tędy. Tędy żeśmy już chyba jeszcze nie byli, jeżeli o to chodzi. Nie wiem, żeśmy byli już w mieście. Nie wiem, zresztą cię nie pamiętam, jeżeli...
O to chodzi przez tą całą serię, ale chyba nie. Albo w sumie nie mam, wiecie, pojęcia. O, ktoś mi tu jedzie. Dobra, ktoś tylko, wiecie, jechał. Wiecie, coś robią. O, właśnie, wiecie, tam. Że no jakoś to, wiecie, będzie. Że chodźmy. No nie ma, wiecie, co zwiedzać, bo jak się tylko lasy. Jakieś, wiecie, domy, nie domy. Także no nie ma się co za bardzo zwiedzać. Dobra. Też tu jakiś dom, wiecie, też robili. Przez chyba długi czas tu też, wiecie, jak budowali, także. Dobra, chodźmy przez siebie. Teoretycznie, wiecie, no na te parę odcinków, znaczy nie, bo ja nie chcę, wiecie, jakby jednego odcinka z tego nagrywać, trochę, no o wiele, wiele więcej chciałbym z tego, wiecie, zrobić. Bo mega, mega, wiecie, fajnie mi się to no, podoba ta seria. Chyba na razie, wiecie, jest jedna z najlepszych, którą, wiecie, robię, kto mi tu jedzie, dobra, jedź po wujo. Jedzie se taksówkarz i jeszcze... A, dobra. Czekajcie, ja sobie pójdę może tędy lepiej. No, także wiecie, no zobaczymy. Bo myślałem, żeby, wiecie, się też może do Rybnika, ale to już muszę mieć, żeby tam, wiecie, pójść. Ale to już jest, o, ciężko. Ciężka, wiecie, sprawa, ale zobaczymy, no może, wiecie, jak wakacje będą. Czy będzie, wiecie, może więcej czasu, to na pewno się, wiecie, tam wybiorę. Aha, no jeszcze będzie jakaś, wiecie, inna seria, no nie wiem w sumie, bo sabotażysta, no nie wiem, wiecie, czy to robić. Też to, wiecie, no z znakiem zapytania, ale że po to by szłoby, wiecie, jeszcze dalej robić. Kolejne sezony, ale nie wiem, zobaczymy, jak to będzie.
Także no zobaczymy, ale wiecie, jakby mi coś ewentualnie, wiecie, przyszło tak do głowy, no to na pewno zrobię coś, wiecie, inną też jakby serię na kanał, ale no nie wiem, wiecie, słuchajcie, kiedy i co, bo też to, wiecie, no pod znakiem zapytania na razie leży, bo też, wiecie, ja uczę się cały czas i tak, wiecie, no nie mam czasu, kiedy już, <coughs> że tak powiem, za bardzo, bo wiecie, też oceny chcę jakieś, wiecie, coś tam łapać, żeby mieć, wiecie, już tak, no, luz w czerwcu, żeby sobie już, wiecie, tak, znaczy nie, no, dalej czy coś szkoła, ale no, żeby już, wiecie, mieć tak luz pomału. Też taką nadzieję, no chyba, że wiecie, coś mi też w szkole, <laughs> ale nie wiem. No, a tak to zobaczymy. Dobra, czekajcie, bo teraz to trzeba obmyśleć, bo wejdę, wiecie, przy tym do rynku, wiecie, nie ma co. Już i tak, wiecie, tam dojdę potem chyba, wiecie, do szkoły też jakby przez rynek mógłbym iść. Dobra opcja by była. Bo też to, wiecie, co trochę skrócę, no ale nie wiem, zobaczymy zresztą jak to. Chociaż w sumie jak tam się iść, to by nie była, że tak powiem, no zła sprawa, ej, no w sumie nie byłoby tak źle, jeżeli o to chodzi. Tu, wiecie, jakieś pola, czy może nie pola, ale też, wiecie, jakieś, już tu, wiecie, domy, nie domy. Także no, różnie. No, na razie żeśmy tam jesteśmy, wiecie, tu, także nie ma źle, że tak powiem. No, nie czuję, wiecie, się jakby jeszcze zmęczony, chociaż, wiecie, no, nie wiem ile, ale mało na razie już przeszedł. O, nie ma. No, na razie jesteśmy tu. O, czekajcie, auto. Nie wiem, nam pojechało.
Kurczę, no jak to już było? Bo ja idę, wiecie, na razie w stronę miasta. Ale potem trzeba będzie wymyśleć drogę. Trzeba będzie, wiecie, myśleć. O, tu, wiecie, też jakieś auta. Auta tam dalej. O, czekajcie, ktoś idzie. Ale nie, chyba w moją stronę nie, na szczęście. Także o tyle dobrze. Czekajcie, teraz tak. Tu zaraz, wiecie, iść. Wow, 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 czekajcie, auto. Ale mega, wiecie, fajna pogoda dzisiaj jest. Dzisiaj cieplutko. Tu na krótkie, wiecie, spodenki już nawet można iść. Fajnie. No, tu żeśmy, wiecie, jesteśmy przy torach. Ogólnie, czy to widać? O, teraz widać. Tu żeśmy są. A, nie widać w kamerze. Żeśmy są, wiecie, przy tym. Ale ja myślę, żebyśmy poszli, wiecie, w stronę tam. Aha, tylko teraz czekajcie, bo jak pójdę tam, to zaś wyjdę przy... A tam jest też szkoła niedaleko, w której, wiecie, ja chodziłem zresztą. I teraz czekajcie, jakby to zrobić. Może pójdziemy tam. A najwyżej potem gdzieś skręcimy, no bo też myślałem, żeby iść ten. A żeby iść ogólnie, ale to już jest dalsza droga, moi drodzy. O, czekajcie, bo mnie tu stróż pies. Nie wiem, czego widać. Czy nie, nieważne. Ale fajnie dzisiaj. Wow, fajna pogoda. Dobra, myślę, żeby, wiecie, iść tam w tamtą stronę. No bo i tak gdzieś wyjdę. Tak czy siak, jakbyśmy, wiecie, w tamtą stronę szli. Czemu to? Aha, bo jest święto Konstytucji. Ja myślałem, wiecie, dlaczego są flagi, okej. A ja myślę, czemu są, wiecie, flagi powywieszane, nie?
No. Także tu, wiecie, idziemy w tą stronę. Ale nie ma źle. Także jakoś to, wiecie, będzie wszystko. No bo tu jest, wiecie, karuzela. No wiem, że chociaż tego nie widać na filmie. Ale no cóż, nie mogę. <laughs> No nie, bo wiecie, tam są reklamy, a ja nie chcę takich rzeczy, wiecie, pokazywać. Bo potem, wiecie, będzie nie ciekawie, także no nie chcę, że tak powiem, tego pokazywać. Dobra. Tu co? Nie, nie, klimatyzacji. Czekajcie, czemu tu jest w ogóle? O. Taka budka, wiecie, tam se stoi. Klimatyzacjami, nie wiem czemu. Jakim, wiecie, cudem też to nie mam pojęcia. Dlaczego tu, wiecie, taka budka stoi? Okej. Niech będzie. No, bo na razie, wiecie, w tą stronę idziemy, także no. Nie ma źle. Aha, bo trzeba było, wiecie, pewien przystanek zrobić. Bo ja się muszę napić. A ja muszę telefonu wyciągnąć. Nie mam gdzie kamery dać. Jest problem. Muszę jakąś ławkę znaleźć. Czy coś, bo ja bym się, wiecie, chciał napić. Pomysłu, że no a dzisiaj jest ogólnie no 20 stopni. Także jest mega, mega ciepło. Fajnie, wiecie, jest ogólnie fajna taka pogoda. Mega. No, na 20 stopni to no, nie jest źle. Też, wiecie, jestem zmęczony, bo nie dość, że po szkole od razu nagrywam. Bo też nie chcę, wiecie, po nocach też chodzić, a jutro też, wiecie, szkoła. W czwartek na szczęście mam wolne. Bo jest, wiecie, moja weczka i tak dalej, tak no w czwartek wolny. Że się wyśpię fajnie. No a tak dalej cóż, no nic chyba, bo... Także no nie wiem, pomyślę, wiecie, żeby tak jeszcze coś poplanować, wiecie, z tych vlogów. Mówię, może wakacje będą czy coś, tylko chociaż nie wiem, czy do roboty, wiecie, nie pójdę sobie gdzieś. Jeszcze tak dorabiać czy coś. Także no, zobaczymy. Ale też to, wiecie, jest jakiś plan na to. Także no, zobaczymy, jak to, wiecie, dalej będzie. Ale no, poplanuję, wiecie, coś z vlogów. Także no, zobaczymy, jak to wszystko, wiecie, dalej A czym później. O, już się, wiecie, zaczynają ludzie patrzeć na mnie, nie? Czemu ja zaś... Już jeden się spojrzał. Jak na razie, dobra, może dwa. Cały, ale ja w ogóle cały czas, wiecie co, ja z tą kamerą się chodzę, to się cały czas na mnie... No i wiecie, jak idę chodnikiem, to się nie patrzą, nie? Czy coś, ale w ogóle, wiecie, to ci kierowcy, czy te, co ja to robię? We swoim życiu mocno, wiecie, myśli. No, tam, wiecie, Lidl. Także no, zobaczymy, słuchajcie, ale pomyślę nad tymi projektami. No, pójdę, wiecie, na razie w tamtą stronę. Czekajcie, aha, bo tam jest, czekajcie, PKP. I tam dalej coś jest, ale to najwyżej, wiecie, tam dalej pójdziemy. <clears throat> Wiecie, w tamtą stronę. Jakoś to będzie, słuchajcie. Jakoś to będzie. Tu, wiecie, Biedronka niedaleko. Bo tu w ogóle, wiecie, otworzę jakoś nową tą Biedronkę. Nie, chyba że iść tam jeszcze zobaczyć. A nie, bo z kamerą to nie, nie, nie. Nie, nie będzie dobrze, bo z kamerą. O nie. O nie, do mnie, słuchajcie. Dobra. Teraz pyk, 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 pyk. No, tu jest, wiecie, powiem tam Biedronka. Daleko, o tu. Także jakoś to będzie. Czekajcie, teraz jesteśmy przy stacji. Jak to iść? Jest pytanie. Myślę, wiecie, właśnie jak to iść dalej. No, tu jest, wiecie, rondo. Niedaleko. Tam jest zresztą mrówka.
A tu też coś się chyba będą budować. Nie wiadomo chyba jeszcze co, chyba że to są jakieś magazyny albo coś. Też tak się może być. Zresztą magazyn mi to nie wygląda. Także no różnie. Dobra, czekajcie, muszę przez pasy. Przez pasy sobie przejdziemy. Aha. Dobra, czekajcie, teraz pytanie, jak to iść? Albo przez PKP może, myślę. Jakoś tu przejdziemy. Dobra, dobra, dobra. Stój, dziękuję. Stanął miły pan. Fajnie. Tu jest mrówka. Znane sklepy. Mi też są McDonald's. Tak to jest. Dobra. Także cóż, dzięki wam za odcinek. Za oglądanie. Jeśli ci się podobało, daj kciuk w górę. Subskrypcję koniecznie zostaw, jeżeli jesteś nowy na tym kanale. Żeby cię żaden film, a cię żaden live się nie ominął, bo filmy są codziennie na tym kanale. Zobacz poprzednie filmy i do zobaczenia w tym filmie. Cześć!